Cześć, witajcie. Dzisiaj zestaw za sześćdziesiąt złotych. Cztery zdrapki, ale mam moją gigapensję, czyli zdrapkę za trzy dychy, gorączkę złota, Maxi Cash i Crazy trzy siódemki. Może taka konfiguracja tutaj zdrapek przyniesie nam, nam, mi jakąś wygraną. Zaczniemy sobie od Crazy trzy siódemki, zdrapka z numerem szóstym i oczywiście szukam tej wygrywającej siódemki. Nie czytam wszystkiego po kolei, tylko po prostu szukajmy. No się trzęsie, wybaczcie, bo o. Dobra, trochę wam potrzęsło, ale dajemy radę. Tutaj brak siódemki. Kolejna. Nie ma. Nie ma. Kolejna gra, gra ósma. Niestety tutaj pusto, tu również. Nie ma. Nie ma. Ostatnie dwie gry. I ostatnia. Brak siódemki, zdrapka jest przegrana. O czym mówią kontrolne. Maxi Cash z, z numerem siódmym. Ostatnio udało mi się znaleźć plik w tej zdrapce. Dlatego teraz liczę na powtórkę, chociaż rzadki to widok. dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt dwa wygrywa. Ja mam czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć, piętnaście, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, trzynaście, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy, bliziutko, jedenaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwanaście i ostatnia szansa, trzydzieści jeden. Niestety tutaj również D, G, F, kontrolne, różne. Gorączka złota z numerem dwudziestym pierwszym. Szukamy monety albo garnka. Garnek oczywiście mnoży. A jest podkowa, pierwsza podkowa tutaj może na szczęście. Bransoletka, tulipan, pierścionek, klucz, kwiat, muszka, Róża, trofeum, gwiazda, perfum, auto, kłódka, wiśnie, zegar, prezent, narty, rubin, korona i kufer. Ta zdrapka również jest przegrana. To teraz co? Została ostatnia gruba ryba. Moja gigapensja z numerem piątym. Mam nadzieję, że ta zdrapka mnie tutaj uratuje, żeby odcinek nie był na zero. czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści, dwadzieścia siedem i trzydzieści cztery wygrywa. Zaczynam od czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy, siedemnaście, napis, dziesięć, czterdzieści sześć, osiemnaście, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści jeden, no zdrapka znowu obokami zaczyna nam tutaj rzucać, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści dziewięć, pięć, dwadzieścia dziewięć i ostatnie dwie linie, dwadzieścia dwa, trójeczka, pięćdziesiąt dwa, szesnaście, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści osiem, też blisko, dwadzieścia osiem, czterdzieści, jest wygrana, dwadzieścia jeden i piętnaście. Moja gigapensja nie zawiodła. Wygrana się pojawiła na samej końcówce, a jest to pięćdziesiąt złotych. Uuu, kontrolne C. Także dzisiaj Szybszy odcinek, ale z ładnym wynikiem. Zdrapka Moja Gigapensja zrobiła całą robotę, w sumie dobrą robotę, bo na wydane sześćdziesiąt złotych odzyskałam pięćdziesiąt właśnie w tej zdrapce. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do, oj, zachęcam do zostawienia łapki w górze pod tym filmem. Eee, I zapraszam oczywiście na kolejne. Mam nadzieję, że zła passa mija, e, i teraz będzie tylko lepiej. Trzymajcie za mnie kciuki i wierzcie we mnie. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za poświęcony czas i zapraszam jutro. Pa!